Jak się pracuje w serialu Prosto w serce?
Pracuje się bardzo miło, ekipa jest fajna, zżyta. Poznaliśmy się wcześniej w Brzyduli, także trochę jest nam łatwiej niż z zupełnie nowymi osobami. I generalnie nie ma żadnych kłótni, niesnasek i innych.
Kłótni. Z Anią Muchą wszystko ok?
Wszystko z Anią Muchą, wszystko okej.
Jaka ona jest?
Proszę?
Jaka ona jest tak na planie w pracy?
Generalnie przygotowana, bardzo skupiona na pracy. Oczywiście bardzo często jest wesoło i fajnie, jak to na planie, natomiast pracuje się bardzo sprawnie. To jest taka osoba, z którą ja wiem, że wchodzę na plan i zrobimy coś fajnego.
Czyli nieprawdą jest to, co o niej mówią, że ona jest taka ciężka we współpracy?
Nieprawdą jest to, że jest ciężka we współpracy. Jest łatwa we współpracy.
Czy już cała seria została nakręcona, ta pierwsza?
Nie, nie. Zostało nakręconych na razie 40 odcinków i nadal pracujemy nad serialem.
Czyli ten serial będzie miał pewnie mniej więcej taką długość jak Brzydula, jak Majka.
Podobno 200 odcinków.
Uch, Ola, to muszę ci powiedzieć, że zrobisz wielką karierę.
No, poważnie. <laughs>
Będziesz gwiazdą i celebrytką. Odpowiada ci taka rola życiowa.
Cieszę się ze swojej pracy i bardzo ją lubię i chcę ją wykonywać jak najlepiej, a to, co pójdzie za nią, to może być tylko miłe.
A masz jeszcze jakieś plany poza tym?
Cały czas na deskach Teatru Ochota gram spektakl Kto dogoni psa. Spektakl Teatru Marcina Kwaśnego. W tej chwili mamy małą przerwę, ale niedługo wracamy ze spektaklem.
Z Marcinem Kwaśnym, tak? To jest ten spektakl.
Tak.
Ten taki ostry strasznie. Podobno, bo nie byłem, nie widziałem, ale czytałem, Marcin mi też mówił.
Nie. Ale to jest ten, w którym zastąpiłam Edytę Herbuś, tak, to ten.
Tak, wywaliłaś Edytę Herbuś.
A, nieprawda, sama zrezygnowała. <laughs>
No ale teraz możesz się wykazać, prawda?
Nie, jest miło. Fajna rola, myślę, że to, co gdzieś tam było pisane o tym, że ona jest pikantna, wcale nie jest pikantna. Jest jedna retrospekcja tańca, ponieważ jest to kobieta trochę upadła.
A to prawda, że jest dużo seksu?
Nie, nieprawda. Mówię, jest jedna scena tańca gdzieś tam powiedzmy w retrospekcji, bo kobieta, którą gram, była kiedyś tancerką go-go i w retrospekcji jest to pokazane. Natomiast myślę, że problem i to, co jest na scenie, jest dużo głębsze niż to go-go. Pozdrawiam widzów WPTV.